Właściciele przedsiębiorstw to najliczniejsza grupa klientów dealerów samochodowych. W pierwszych dwóch miesiącach tego roku przedsiębiorstwa kupiły siedemnaście i pół tysiąca nowych aut, to w porównaniu z rokiem ubiegłym wzrost o dwadzieścia siedem procent. Tylko w lutym przedsiębiorstwa zakupiły ponad osiem tysięcy samochodów, to niemal czterdzieści pięć procent ogólnej liczby sprzedanych nowych aut, informuje Instytut Badania Rynku Motoryzacyjnego Samar.
Ubiegły rok był całkiem niezły z punktu widzenia sprzedaży dla przedsiębiorców. Te wzrosty, które notowaliśmy, sięgały trzydziestu procent, dzięki czemu udział samochodów flotowych w sprzedaży całorocznej na polskim rynku sięgnął niemal pięćdziesięciu procent. Początek roku jest zawsze słabszy z punktu widzenia sprzedaży. Jeżeli porównać wyniki ze stycznia z wynikami z grudnia, to okazuje się, że poziom sprzedaży jest zbliżony, a to oznacza, że końcówka roku, która z reguły jest większa, powinna przynieść nam jeszcze wyższe wyniki, a więc wyższy wzrost niż dotychczas. Czołówkę rankingu stanowią te marki, które zajmują najlepsze pozycje w rankingu ogólnopolskim, a więc Toyota, Skoda, Opel, Ford to są marki nie tylko popularne z punktu widzenia klienta indywidualnego, ale tak zwane marki flotowe, dobrze sprzedające się do przedsiębiorstw.
Leasing przyniósł znaczne ożywienie na rynku samochodów dla firm. Poza rabatami dealerzy dodają do oferty pakiety usług dodatkowych, takich jak naprawa i holowanie pojazdu w razie wypadku, nieodpłatną pomoc drogową czy uprawnienie do otrzymania samochodu zastępczego.